Cześć, z tej strony Zigger, witam wszystkich bardzo serdecznie przy okazji kolejnego odcinka z The Walking Dead. Dzisiaj pogadam o serialu The Walking Dead Dead City, który opowiada historię Negana i Maggie, ponieważ pojawiła się dosyć ciekawa informacja. Oczywiście, jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi informacjami ze świata The Walking Dead, możecie teraz dać łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Oraz jeżeli nie widzieliście mojego poprzedniego materiału sprzed kilku dni o serialu Release the Dead, czyli serialu opowiadającego historię Daryla, to zapraszam serdecznie, tam również było kilka ciekawych informacji. A teraz już zaczynajmy. Dobrze, więc tak, mm, oczywiście pojawiło się kilka zdjęć, mm, które gdzieś tutaj w trakcie mojej rozmowy będą Wam latały po ekranie. W zasadzie te zdjęcia są luźne, w żaden sposób nie spoilerowe. Znaczy teoretycznie są spoilerowe, no bo są z serialu, ale luźne bardzo. Dlatego ja o nich się jakoś zbytnio nie będę tutaj rozgadywał. Po prostu gdzieś sobie w trakcie będą latały. Natomiast to, co jest istotne, to właśnie chcę porozmawiać o jednej postaci, która się tutaj pojawiła w serialu. I to będzie jedna z głównych postaci, która myślę, że może całkiem sporo namieszać i sprawić, że ten serial będzie zdecydowanie ciekawszy do oglądania. Takim będzie czynnikiem trzecim, który zmieni trochę ten serial i sprawi, że właśnie będzie ciekawszy. Tak samo też było właśnie w przypadku Release the Dead. Jeżeli nie widzieliście odcinka, to w prawym górnym rogu macie na karcie przypięty. Tam też jest ciekawy czynnik, który sprawi, że sam serial właśnie o Darylu również będzie ciekawy, ale to zapraszam Was tam do odcinka. Dobrze, więc zanim jeszcze przejdziemy do tej postaci, to oczywiście tak, Dead City ma swoją premierę osiemnastego czerwca, przypominam. Dokładnie wtedy też ma premierę ostatni odcinek pierwszej części ósmego finałowego sezonu serialu Fear the Walking Dead. Prawdopodobnie z godziny na godzinę te odcinki wylecą. Więc tak, będzie to gruby tydzień, tydzień jeżeli chce, chodzi o omówienia. Natomiast nie sądzę, żeby w jakiś sposób Fear the Walking Dead z racji z tego było powiązane w jakiś sposób z Dead City, um, fabularnie czy w jakiś inny sposób. Zapewne jest to czysty przypadek, że tak się data złożyła. Oraz też przypomnę, że w przyszłym tygodniu we wtorek są dokładnie dwa miesiące do premiery, więc raczej w przyszłym tygodniu powinniśmy dostać już oficjalny zwiastun, taki solidny, minutowy co najmniej, jeżeli nie dwu, trzyminutowy, do właśnie seri- serialu Dead City. O il, no, ewentualnie najpóźniej pod koniec kwietnia, bo tak na dobrą sprawę właśnie finałowy sezon Fear the Walking Dead zaczyna się czternastego maja, więc raczej w maju będą chcieli nam promować właśnie serial Fear, a nie Dead City. No ale dobrze, dosyć mojego gadania, przejdźmy do rzeczy. Perlie Armstrong, czyli nowa postać w serialu Dead City. Prawdopodobnie widzicie go tutaj na ekranie, wam go pewnie wkleję. Jest to postać, o której mamy całkiem sporo informacji. Więc teraz tak, ponad trzynaście lat po wybuchu epidemii Perlie zaczął polować na Negana Smitha, rzekomo poszukiwanego z nieznanych powodów. Oczywiście, czy mogą być to nieznane powody? Ano, moment, w którym Negan był zbawcą, no bo wtedy popełnił najwięcej zbrodni. No bo co, po tym jak był zbawcą, no to był w sumie głównie w więzieniu przez wiele lat, a potem dopiero gdzieś się uwolnił i pomógł naszym bohaterom, a potem odszedł w świat. No a wcześniej, przed wybuchem apokalipsy, no to co, w zasadzie, jak widzieliśmy w jednym odcinku z Lucille, no to siedział w domu, grał w gry i się lenił, więc jakby jakie inne zbrodnie, jak nie te właśnie, które popełnił, będąc przywódcą zbawców. Więc za te zbrodnie będzie poszukiwany.
Co już sprawia, że sam serial może być interesujący. Niemniej jednak może jeszcze przeczytam dokładny opis tej postaci, zanim przejdę dalej. Perlie jest opisywany jako pewny siebie, bezwzględny i nieustępliwy w dążeniu do tego, co uważa za sprawiedliwość, z siłą swojej woli i groźbą. Dokładnie tak to jest napisane. Zatem tak, no będzie dążył do celu, więc jakby raczej nie odpuści Neganowi za te zbrodnie, które popełnił, co już sprawia, że to będzie dosyć interesująca postać, bo będzie chciał wyznaczyć sprawiedliwość Neganowi za wszelką cenę. Perlie lubi swoją pracę i przeplata humor z terrorem, który podżega. To jest człowiek rodzinny, oddany budowaniu bezpiecznego świata dla swojej żony i córek. Jego podróż odkrywa stratę, która go prześladuje. Ma cierpliwość i odporność i raczej nie, ucie- nie ucieka od swoich błędów, tylko raczej stawia im czoła. I tutaj jeszcze warto wspomnieć, niewiele wiadomo o życiu Perliego przed lub w momencie wybuchu epidemii, poza tym, że mógł być właśnie żonaty i mieć co najmniej jedną córkę. No i tutaj zaczyna się robić mega nieciekawie. Sądząc po tym opisie, śmiem twierdzić, że być może Negan zabił jego żonę i córki lub doprowadził do ich śmierci w jakiś sposób, będąc właśnie przywódcą zbawców. Chociażby mogło to wyglądać w ten sposób, że mm, Perlie był w osadzie razem z rodziną, która musiała dawać ten pięćdziesiąt procent swoich wszystkich zasobów właśnie Neganowi i całym zbawcom, przez co wykrwawili tą osadę, musieli po prostu stwierdzili, że po prostu uciekną, bo i tak nie mają już jedzenia, żywności, całej reszty. No i gdzieś po prostu w drodze tak się zdarzyło, że jego rodzina zginęła, przez co to będzie taka personalna vendetta właśnie Perliego. No i to jakby nie patrzeć, myślę, że jest bez szans, żeby odpuścił Neganowi. Oczywiście tego nie wiemy, bo nie wiemy dokładnie, co się stało z jego żoną i córkami. Być może są w porządku, być może nie. Niemniej jednak też właśnie jeszcze jedna ważna informacja. Perlie będzie burmistrzem tego całego Babilonu, czy tej całej osady właśnie, w której znajdzie się Negan i Maggie właśnie w tym serialu. Co już od razu sprawia, że pewnie będzie miał całkiem sporą władzę w tym miejscu. Co zapewne tym bardziej ułatwi mu poszukiwania właśnie Negana. No i właśnie, tyle jeżeli chodzi o opis tej postaci. No przyznam się szczerze, jest ona bardzo interesująca i może tutaj sporo namieszać. Um, I tak naprawdę bez różnicy, czy Negan doprowadził do śmierci jego rodziny, czy nie, tak czy siak, sądząc po tym, że jest nieustępliwy i dąży do sprawiedliwości, no to jakby wątpię, żeby tutaj odpuścił Neganowi. Niemniej jednak, no właśnie, to też może się ciekawie potoczyć, bo tak naprawdę wiem, wiemy o Maggie, która no w pewien sposób wybaczyła Neganowi, chociaż wiadomo, że nie może się na niego patrzeć i z nim żyć, wiadomo za to, co zrobił, jakby to jest oczywiste. Niemniej jednak być może nawet dojdzie do takiej sytuacji, gdzie Maggie wstawi się za Neganem, że się zmienił i będzie próbowała przekonać Perliego, że jest w porządku.
i że nie jest tym samym człowiekiem, co również mogłoby być ciekawym zwrotem akcji. Niemniej jednak tak, w związku z tym, że Perli jest, jakby nie patrzeć, burmistrzem, no to być może nie będzie chciał zabić Negana po prostu polując na niego, tylko schwytać go, aresztować i zaprowadzić pod jakiś proces. Kto wie, kto wie jak wygląda całe to miasteczko, czy być może jest trochę zbliżone do wspólnoty, chociaż sądząc po tych króciutkich zwiastunach i po tym, jak wygląda to miasto, to raczej jest zniszczone i zombie sobie tutaj chodzą na ulicach, więc raczej nie do końca. Ale kto wie, czy mimo wszystko, nie wiem, nie aresztuje Negana i później go na jakiś stryczek nie będzie chciał dać. Kto wie, być może nawet będzie taka scena, być może nawet Maggie z jakiegoś powodu będzie musiała mu pomóc, ale tutaj może już tak bardzo się nie zagłębiajmy w przyszłość, bo w zasadzie nawet nie mamy jeszcze oficjalnego zwiastuna do tego serialu, tylko zdjęcia i króciutkie teasery. I teraz tak właśnie, ja się tak naprawdę od samego początku zastanawiałem, jak to będzie wyglądało w tym serialu. Czy właśnie z Neganem i Maggie, bo wiemy od po Maggie, że jej historia będzie tutaj wyglądała tak, że po prostu ktoś porwie Hershela Juniora, czyli jej syna, i ona będzie musiała go odzyskać. I tutaj zastanawiałem się długo, czy to będzie działało w ten sposób, że po prostu Maggie poprosi Negana o pomoc, bo to będzie jedyna osoba, którą zna w tym całym nowym miasteczku, czy być może trafią na siebie na przypadkiem i po prostu Maggie poprosi go o pomoc, a Negan faktycznie jej pomoże. Ale kurde, coraz bardziej mam wrażenie, że to bardziej będzie szło w tą stronę, że Negan nie będzie chciał pomóc Maggie, tylko i wyłącznie dlatego, żeby jej pomóc po prostu z uratowaniem jej dziecka, tylko z tego powodu, że sam będzie miał jakieś pobudki ku temu i będzie miał swój własny powód, dlaczego to zrobić. I być może właśnie tym powodem będzie chociażby to, jak próba ucieczki przed tym Perlim, albo być może zabicie go, kto wie. Lub po prostu jakaś inna konkretna sytuacja, przez którą Negan się zgodzi pomóc Maggie, ale tylko i wyłącznie właśnie z tego powodu, że będzie miał w tym swój jakiś własny cel. I szczerze mówiąc, coraz bardziej mi się wydaje, że właśnie tak będzie. Że Negan będzie pomagał Maggie tylko i wyłącznie dlatego, że jemu to też będzie szło na rękę. No i zasadniczo, jeżeli chodzi właśnie o postać tego Perliego, no będzie on dosyć ciekawą postacią, która będzie w sumie, jakby nie patrzeć, polowała tutaj na Negana, ścigała go w jakiś sposób i być może nawet w związku, w przypadku gdyby oczywiście Negan i Maggie, no bo tak jakby nie patrzeć, widzimy, że gdzieś tam będą ze sobą współpracowali, być może właśnie przez to, że Perli będzie polował na Negana, to w jakiś sposób też utrudni możliwość Maggie odzyskania swojego syna w jakiś sposób. Tak, chociażby dlatego, że jest burmistrzem, nie wiem, każe ich, nie wiem, wystawi list gończy, być może za dwójką, bo pomyśli, że, że Maggie z nim współpracuje, więc pewnie jest jedną ze zbawców, czy coś w tym stylu, co może utrudnić właśnie Maggie odzyskanie swojego syna, bo na tym ma wyglądać jej fabuła. Hmm. Właśnie widzieliśmy na poprzednim teaserze, robiłem jego analizę, że właśnie tam ktoś porwał jej syna. No i kto wie, być może Perli tutaj tak przypadkiem namiesza, hmm, że właśnie przeszkodzi Maggie w odzyskaniu swojego dziecka.
Nieumyślnie, bo nieumyślnie, bo właśnie pomyśli, że być może jest jedną ze zbawców, bo jest z Neganem i tak dalej, i tak dalej, wiadomo. Tu jest sporo możliwości. I przyznam się szczerze, że ta postać, no, naprawdę spoko, że jest i ona może tutaj naprawdę sporo zmienić, namieszać. Jakby nie sądzę, żeby to była postać główna, wokół której będzie się kręcił cały serial, no bo wokół, no bo serial będzie się kręcił wokół Negana i Maggie. Natomiast będzie to taka drugoplanowa postać, która może tutaj, myślę, że całkiem sporo namieszać. I w sumie tyle. Dajcie znać, co wy myślicie o tym całym Perli i jej. I jak myślicie, w jaki sposób on może tutaj namieszać. Niemniej jednak tak, ode mnie tyle. Dziękuję wam za oglądanie, łapka w górę i subskrypcja mile widziana. I przyznam się szczerze, że cieszy mnie ta informacja o tej postaci właśnie Perliego, który będzie tutaj, no, mógł całkiem sporo namieszać. Także za do zobaczenia i mam nadzieję, że do analizy oficjalnego zwiastuna w przyszłym tygodniu. Także co, do zobaczenia i cześć.